Pierwsze święto, pierwszy festiwal pieroga w Łażanach, pierwsze najsmaczniejsze święto łażańskie. Tak? Tak. Uważamy za otwarte.
Dziękujemy bardzo.
Pierogi królowały na pierwszym święcie pieroga w Łażanach, które odbyło się w sobotę drugiego lipca w urokliwym parku w Łażanach.
Pomysł na wykonanie pierogów miałyśmy już od dawna, gdyż prawdopodobnie robimy najlepsze. A że nie ma w naszej gminie takiego święta, więc postanowiliśmy zorganizować takie święto.
Były te tradycyjne ruskie, z kapustą czy na słodko z serem. Do stoiska koła gospodyń wiejskich z Łażan ustawiała się bardzo długa kolejka. I nic dziwnego, bo pierogi naszych gospodyń są naprawdę pyszne.
Pierogi mamy tradycyjne, z kapustą i z ziemniakami, z, ze szpinakiem, z kapustą i, i z kaszą, z kaszą i z serem i owocowe, bardzo dużo.
No różne i owocowe i było bardzo dużo tych pierogów i, i po prostu różne i no i poszły. Na przyszły rok będziemy wiedzieć, jak do tego się po prostu podejść.
Na scenie wystąpili Krukowianie, Senior Ricci i zespół ludowy Mojęcice. Nie zabrakło też atrakcji dla całych rodzin. Organizatorami święta byli Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, Stowarzyszenie Miłośników Łażan Przyjazna Wieś, Sołtys i Rada Sołecka Wsi Łażany.